To pokazują coś nowego. Nowy content, tak. Długo trwają te 30 urodziny Tekkena. Chciałbym, żeby moje urodziny tak długo trwały. Chyba pomylili filmy, słuchajcie. Mordo, nie ten plik puściłeś. O kurna! No nie? No nie, jednak dobry film. Tekken Ghost Showdown, nowy tryb, darmowy.
Your luck is running.
Wyzioniecie ducha w tym trybie.
Compétent à l'esprit limité.
Nowe paczki. Zobacz, to jakiś taki fajny Eddie. 3 czerwca. Nie będzie mnie wtedy. Karate Kid Legends. Co to będzie? Strój. Będziecie mogli sobie założyć bluzę z kapturem. Prawda, Leja nie ma, ale jest Karate Kid Legends. Nowe klasyczne stroje. Pandę będziecie mogli... Nie, Kumę będziecie mogli przebrać za tygrysa, pandę za kota, Dragunowa za Dragunowa. Miśki będą miały więcej kolorów. Będą was jeszcze bardziej wkurzać. 203. Lato. Plansza Pacmana. Minecraftowa. Okej. Przypomina trochę tę planszę z siódemki. Nie pamiętam, jak ona się nazywała, tak? Ale była taka z takimi kostkami. Nie wiem, czy nie będzie to bardzo oczojebna, ale ciekawe, ciekawe. Czy to jest Pac-Man z tym efekty trafienia, okej.
このわしを倒せるとでも思っておるのか。
Koszulka, ogień. Będzie też duszek obok was latał, jak będzie się ruszał. Piłka Pac-Man. Alisa będzie mogła założyć łeb Pac-Mana. Reakcje. Przygotujcie się do kolejnego starcia. Żryj. No i teraz jeszcze pewnie będzie 5-sekundowy teaser nowej postaci, tak strzelam.
No tutaj nie pokazują, kiedy będzie nowa postać. Poza tym, że lato, tak dość ogólnie. Dobra, jest jakiś teaserek. Aha, walizka wylądowała. No to zobaczcie, kto wrócił. Uważajcie na własne matki. Nie będzie zwiastuna jego, jest tylko teaser. I wiemy, że Fahkumram. Jakoś tak cicho tam.
He came down, he dropped in, and he's back.